I start. Witajcie w Frankfurcie. Za mną Kościół Mariacki, historyczny, średniowieczny kościół, a tutaj bezpośrednio za mną piękne drzwi. Zupełnie nowa odsłona starych technik i nawiązanie do tradycji. Dlaczego? Już Wam tłumaczę. Nawiązują bezpośrednio do technik używanych kilkaset lat temu. Jest składana z mniejszych arkuszy blachy, tak jak to było robione w średniowieczu, gdzie był problem z dostępnością dużych blach i posiłkowano się małymi skrawkami, które łączono za pomocą nitów. Myślę, że ta interpretacja jest naprawdę warta uwagi i bardzo fajny pomysł na realizacje współczesne, które mają się bezpośrednio wkomponować w stare, historyczne środowisko.